Cześć wszystkim, zapraszam Was na kolejny film. Nie będę jakoś super głośno mówić, ale mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Mam 6 rano, dzieciak mi nie śpi i postanowiłam, że zrobię test tego podkładu z Glam Shopu. I jak mi się uda, jak ona mi się nie obudzi, to zrobię też jeszcze jeden filmik, bo zrobiłam zakupy na Glam Shopie. Pokażę Wam tylko taki sneak peek i będzie to po prostu w kolejnym filmiku, jak mi się uda oczywiście. Także nie przedłużając, ja zacznę. Na twarzy. Na twarzy mam krem. Krem serum, nie pamiętam firmy, aczkolwiek używam tych wszystkich miniaturek, które dostałam w kalendarzach, bo muszę je zużyć już. No, przepraszam. Pod oczami mam krem z Charlotte Tilbury, ten Magic Eye Cream, czy jak on się nazywa, jest świetny, ale jest holendernie drogi i no to wiecie, no zależy od waszego budżetu. Potem na twarzy mam jeszcze krem z Clarins, Beauty Balm on się chyba nazywa. I mam próbkę, ale na pewno, na pewno kupię sobie pełnowymiarowe opakowanie. To już wiem teraz. Także tak, fryzura na cebulę, piątek, piąteczek, piątunio u mnie. Także mam nadzieję, że uda mi się to nagrać, zmontować i wrzucić w sobotę. No, ale zobaczymy. Z takich teoretycznych może, czy tam jakich wiadomości, on kosztuje około 50 zł. To zależy, wiecie, czy jest promocja, czy nie ma promocji i że takie pierdoły. Ja mam w kolorze oliwka 1. Ja wszystkie podkłady z Glam Shopu mam w kolorze oliwka 1 i mam i upiększacz, mam teraz ten Natural i mam klasyk, który dla mnie, no klasyk dla mnie jest super. Uwielbiam ten podkład i używam osobiście teraz na co dzień. Tu mam nawet. To jest szklane, ciężkie opakowanie. Klasyk jest raczej w takim fajnym, przyjemnym, plastikowym opakowaniu z Airless. Tu Airlessu raczej nie ma. I taka ważna wiadomość, o której ja zapomniałam, jak go zamawiałam. Sama dla siebie po prostu, żeby się nie zaskoczyć. 25 ml. Nie 30, jak każdy podkład zwykle ma. Także 25. Jest to podkład do twarzy po prostu natural. Microplastic free, bla bla bla, 99% To takie małe literki, że ja nie widzę. Bez składników naturalnych. Co tu jest napisane? Nakładaj palcami, gąbką lub pędzelkiem. Czysta formuła i naturalne wykończenie. Nie będę wam czytać, bo możecie to wszystko przeczytać sobie na stronie, czy może u kogoś innego. Ja widziałam recenzję, wiem, że ludzie mają mieszane. Są ci, co kochają ten podkład. Boże, burczy mi w brzuchu tak, że no, nie wiem, czy wy tego nie słyszycie. Niektórzy kochają, niektórzy nienawidzą. Ja pudru z tej serii nie mam, bo no, oglądałam się, że on tak przyciemnia, że no, według mnie, dla mnie nie ma sensu. Napiję się teraz cappuccino, póki jest ciepłe. Podkład nakładałam pędzelkiem, sama sobie przeczę, tym gąbeczką. Ja mam gąbeczkę w ogóle z Primarka. One są bardzo fajne i milusie i dość dużo rosną. Spoczko. Dobra, ja go sobie wstrząsnę. Ej, lusterko może. Bo znowu jestem nieprzygotowana. No. Dobra, mam lusterko. Nie mam statywu. Zapomniałam. Dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że ten kolor nie będzie za ciemny. Nie ma jaśniejszego. To jest chyba najjaśniejszy. Nie ma żadnej oliwki zero. Ja sobie pompuję więcej. Na pewno nie będę tyle potrzebować. Dobra. On wygląda tak. Troszkę się leje, ale wydaje mi się, że będzie ok. Miejmy taką nadzieję. Pod palcami wydaje się ok. Tak? Jak wygląda kolor? No. Mogło być może odrobinę jaśniejsze, ale nie ma chyba zapachu. Albo po prostu ma taki, wiecie, zapach. Ta gąbka jest umyta, ale ona od podkładu Natural troszkę zabarwiona. Ja mam nadzieję, że ten podkład mi się sprawdzi, bo ja ostatnio podkładów też nie kupuję. Kupuję tylko i wyłącznie te, które mi się sprawdziły. Ja już to mówiłam w poprzednim filmiku, że mam teraz coś takiego sama dla siebie, że chcę wyczyścić swoją kosmetyczkę ze zbędnych kosmetyków i mieć nawet paręnaście sztuk, ale tego, co kocham i po prostu, wiecie, wiedzieć, że mam za co chwycić. Nie, wydaje mi się na razie ok. Dołożę sobie.
Tak. Ja będę pudrować pudrem tym, co zawsze. Pudruję. Ale podejrzewam, że wskoczę właśnie w kolejny film, bo mam trochę kosmetyków z Glam Shopu i jeżeli jesteście ciekawi, o, uda mi się go nagrać, to zaraz zrobię sobie cały makijaż po prostu Glam Shopem. Nie mam tylko znaczy mam pudr z Glam Shopu, ale nie będę go używać, bo nigdy go nie używałam i nie mam pojęcia, jak on się może zachować właśnie z podkładem. Nie wiem, no mi się na razie podoba. Co ludzie nie lubią? Co ludzie nie lubią? Czekajcie. Muszę troszkę zbliżyć tak. Jak tam? Ostrość, halo? Jak to wygląda? No na razie okej. Nie wiem, mi się na razie podoba. O. Ja do Was na pewno wrócę, jak skończę makijaż, a potem pewnie wieczorem. Tu mam, nie wiem, czy to widać, jest końcówka, także na spokojnie jedna pompka. Nie musicie szaleć tak jak ja, dwoma pompkami. Dobra. Także tak to wygląda. Jest nałożony, nieprzypudrowany i na razie to tyle. Cześć, witam Was serdecznie ponownie. Tu ze skończonym makijażem i właśnie do podsumowania tego nowego podkładu z Glam Shopu. Do podsumowania, bo do pokazania Wam to jest ten, mówię o tym neutralu. Trochę ciężko się nagrywa, jak dzieciak już jest wstany, ale zobaczcie. Tu jestem brudna. Jak dla mnie on wygląda bardzo dobrze. Może dlatego, że ja nie pudrowałam go z tym, wiecie, dedykowanym super pudrem z Glam Shopu Natural. Może dlatego, bo ponoć ten puder bardzo przyciemnia. Jeżeli chodzi o takie, wiecie, pierwsze wrażenie, no mi się podoba, dla mnie jest ok. Fajnie mi się wszystko nakładało, wszystkie te kremowe produkty, zresztą Wy widzicie ten filmik przed filmikiem, w którym robiłam cały makijaż właśnie marką Glam Shop. Wszystko dobrze mi się nakładało, wszystko, fajnie mi się na tym pracowało. Totalnie nie mam żadnych zastrzeżeń. Nie wiem, jak on się będzie nosił Wiecie, jakoś się będzie nosił jakby w tam dłuższym okresie czasu. No ale na dzień dzisiejszy i na to, no, przepraszam, trochę chowam rzeczy. Na dzień dzisiejszy jest super. Nie mam się do czego przyczepić. Może tak. Tak powinienem to powiedzieć. Nie mam do czego się przyczepić. Jest wszystko poprawnie. Ja na pewno będę go teraz używała jeszcze, wiecie, namiętnie w kolejnych dniach. W kolejnych dniach też będę pewnie maltretować GlamShop bardziej, bo no, podobają mi się w ogóle te kremowe rzeczy. Także super jest, naprawdę. Lampy tu na pewno troszkę zjadają kolory, ale dla mnie ta oliwka jeden jest super, a ja noszę, tak jak już mówiłam, najbardziej taki referencyjny to jest mój z Revlona, kolor Stay 150, 180, coś takiego. Nie jestem też najjaśniejsza, może to dlatego też on mi pasuje. W każdym bądź razie jestem zadowolona, więc dajcie znać, jeżeli mieliście ten podkład, jak on się u Was sprawdza. Ja, jeżeli nie uda mi się tego filmiku wrzucić jutro, to na pewno dam Wam, wiecie, jakieś tam anotacje, czy no postaram się. Oj, jak sobie ja spała. Postaram się właśnie nosić go też w jakieś inne dni i ewentualnie albo dopisać Wam w komentarzu, albo gdzieś tam w opisie, jeżeli się coś zmieni, ale mam go na sobie 2 godzinki i na razie jest super. Super. Także do zobaczenia w kolejnych moich filmikach. Pa!